Dzień dobry. Wyjeżdżam teraz właśnie z mojego hotelu, czy to kempingu. I jadę do głównej drogi i do miasteczka Kulmin. Tam się zastanowię, co robić dalej. Czy jechać do miejscowości A, B czy C. Wszystkie mają dziwne nazwy. No, o tym będzie później. Zobaczcie, jakie chmury tutaj są nad górami. Chłodno jest rano, w polarze jadę jeszcze. Znowu jadę tym gajem palmowym, tym razem taką drogą główniejszą już. Światło mam za plecami. Kotek mamrotek. Znowu ten samochód. Zarąbisty. No, Defenderów to jest mnóstwo. Od wczoraj ten obszar, przez który jadę, to jest mocno rolniczy. Tu każde pole jest wykorzystane i jest coś na nim zasiane. Coś zielonego tam rośnie. Ja jadę w kierunku gór. Trochę dzisiaj znowu będzie gór, no i za górami już jest wybrzeże. Może na poprzednim wideo nie było widać, bo było pod światło. To będzie więcej widać, że tu wszędzie są pola. Tam sobie wróbelki ćwierkają. To wszystko jest zaorane. Ta ziemia jest taka czerwona, klejąca się do wszystkiego, jak jest mokra. Jest godzina jedenasta. Mam przejechane siedemnaście kilometrów i dojechałem do miejscowości Kulmin. Prawdopodobnie będę jechał do Sidi Infi. To jest drugie duże miasto. Za jakieś sześćdziesiąt kilometrów to miasto jest. I jeśli będzie wcześnie, a prawdopodobnie będzie wcześnie, to pojadę na północ w kierunku takiej plaży Legzira. No i tam będę sobie czekał na zachód słońca, bo są takie ładne łuki. I gdzieś będę szukał w pobliżu noclegu. Duże to miasteczko. Chodzą tu druidzi.
Dojechałem do ryneczku. Tu jest suk jakiś w pobliżu, duży. Tam się do niego idzie. A może sobie podjadę. Zrobię parę ujęć. Tu jest dużo jakichś szwalni na tej uliczce. Tutaj pełno maszyn. O, chyba nie jest jakiś dzień targowy. Nie ma dużo ludzi. Wracam na główną drogę. Taka ładna uliczka. A jeszcze wam nakręcę taki poniedziałkowy poranek. Chyba ci jest poniedziałek. <laughs> Ja już zgubiłem się w tym wszystkim. Poniedziałkowy poranek na ulicy w Kulmin. A kupiłem sobie dwa pomarańczka. Wyglądają pysznie tutaj. Zjem sobie później. No i przyszedł czas na omlet Berbera. Jajecznica z pomidorem i z dużą ilością kuminu. No i czas spędzony przy herbatce nigdy nie jest czasem straconym. Siedzę sobie tutaj przy ulicy i oglądam, jak się ludzie kręcą. To śniadanie dzisiaj w tym hotelu to był w sumie sam dżem i trochę tego amlu, więc białko się przyda. Czasu mam mnóstwo, to dzisiaj się chilluję. No i jak sobie poradzić teraz bez widelca? Ten chleb bierzesz tak, rozrywasz, łapiesz chleb, to co masz zjeść. No, może trochę więcej. Chodź tu. No. No i do buzi.
Chyba mam tłusty obiektyw, ale będą takie bardziej bajkowe, rozmazane wideo. No trochę jestem za, ten, zaskoczony i rozczarowany miejscowością Kulmin. A to dlatego, że na wylocie z miasteczka nie ma żadnych brzydkich zwierząt, figurek. <laughs> Jest jakaś droga z palmami, która wyjeżdża, ale nic. Żadnej białej żyrafy. Szkoda. Kolejne góry przede mną i za nimi już jest wybrzeże. Zaczynają się plantacje z drzewami arganowymi. Drzewo arganowe z owocami. No i jestem w ładnym miasteczku. Tam jest ładny widok na palmy i na stare koryto rzeczne. Pięknie! Dziesięcioprocentowy podjazd z wiatrem w od przodu. Zygzakiem czasami jadę. Ale to już chyba ostatni podjazd. Muszę trzymać czapkę, bo mi odleci. Wczorajszy podjazd się wydawał groźniejszy, tak z daleka wyglądał na taki jakiś długi i w ogóle przerażający, ale fajnie się jechało, bo nie było tego wiatru i nie było takiego nachylenia. Tego nie było widać, bo był schowany za górami. No i strasznie tu wieje. Muszę trzymać czapkę. Jestem teraz na szczycie. No, ten był krótki, ale intensywny, no plus ten wiatr przedni. Mam nadzieję, że to już koniec podjazdów i teraz już tylko będzie w dół do oceanu. Tu jest ładnie. Fajne te małe drzewka.
Jeszcze takiego znaku na tym wyjeździe nie widziałem. dwadzieścia kilometrów do oceanu i mam nadzieję, że cały czas będzie z górki. Już olać ten wiatr. Odwróciłem sobie czapkę i jakoś jadę. No to go. Przygotowania jak do lotu na Marsa. pięćset metrów zjazdu i do góry! <laughs> Patrząc na te drzewa, to chyba tu zawsze wieje od oceanu. Jadę w tamtą stronę i jest w twarz. Tylko dziwi mnie to, że jak jechałem od oceanu, to wiało od Algierii. To był jakiś spisek. Musiałem sobie zrobić przerwę na coś do zjedzenia, bo już od godziny za każdym razem, gdy mam nadzieję, że jest już ostatni zjazd, to faktycznie jest zjazd, ale potem jest znowu podjazd na tą samą wysokość. Trzy takie zjazdy miałem i jeszcze mnie jeden czeka. Właśnie sobie zrobiłem przerwę, bo już troszeczkę mi odcina. Mam siedem kilometrów do końca i nie mogę dojechać. No, trochę tłuszczyku weszło. W końcu dojechałem. Czuć już zapach takiej słonej wody. Zaraz jadę na plażę i będę myślał. Tu jest akurat chyba jakiś port. Ale jak to Gran Canaria? To nie Afryka? <laughs> Ale dziwna latarnia morska. <laughs> Jak usłyszą, to mnie zaraz tutaj ukrzyżują. Na wylocie z Sidi Ifni są zwierzaki. Dobrze. I nawet ładne. Miał być namiot, ale będzie hotel. Z takim widokiem.
Hotelik spoko, dwieście pięćdziesiąt dirhamów ze śniadaniem. Wchodzi się prosto z plaży albo z samej góry tam z drogi. Schowali mi rower w takiej kanciapie. Torbę sobie wziąłem do środka. No jestem dziesięć minut piechotką od tych takich słynnych łuków. Tam są za mną te łuki. Idę właśnie w kierunku. No i będę robił sobie foteczki. Ale słoneczko idealnie świeci. Tam w oddali chyba kiedyś był jeszcze jeden, ale się zawalił. Tak coś słyszałem, muszę sprawdzić w internecie, ale wygląda tak faktycznie, jakby coś się urwało i spadło. Ale na ten idealnie słoneczko świeci. A to jest wejście do mojego hotelu. Prosto z plaży. Tam jest ten łuk. Może go troszeczkę będzie widać. No nie, jest za zakrętem. Tu jest podobna skała. Wchodzę, wbijam na miejscówę. Jak włączyć światło w kibelku? To są dwa pstryczki. Jeden to jest pokój. Drugi nie robi nic. No przecież wiadomo, że najlepsze kasztany rosną na placu Pigalle, a włącznik do kibla jest zawsze za szafą. Uwaga. Pyk, pyk. Ostrość, ostrość. To nie banany, <laughs> to ziemniaki. A tam słychać ocean, ale go nie widać. Tadżin z warzywami, z kurczakiem, no i z ziemniorami. Tadżinek był super. Teraz będę mieszał. Najpierw utopić tonę cukru.
Ale nie będę przelewał filmując, bo się poleje.